Przechodzimy zatem do najważniejszej i najbardziej wyczekiwanej części tego naszego dzisiejszego koncertu. Pierwszym finalistą jest Norwegia. Serdeczne gratulacje. Drugim finalistą jest Szwajcaria. Serdeczne gratulacje. Trzecim finalistą jest Holandia. Serdeczne gratulacje. Czwartym finalistą jest Rosja. Serdeczne gratulacje. Piątym finalistą jest Wielka Brytania. Serdeczne gratulacje. Jesteśmy już na półmetku, a jeszcze siedemnaście państw czeka na wejście do wielkiego finału. Szóstym finalistą jest Austria. Serdeczne gratulacje. Siódmym finalistą jest Turcja. Serdeczne gratulacje. Ósmym finalistą jest Finlandia. Serdeczne gratulacje. Są dwa miejsca w finale, a sporo państw jeszcze walczy. Dziewiątym finalistą jest Mołdawia, serdeczne gratulacje. Jeszcze dwanaście państw walczy o wejście do finału. Ale tylko jedno miejsce się w nim znajduje. To zatem wejdzie. Będzie tym szczęśliwcem i uda mu się wejść do finału. Ostatnim finalistą pierwszego półfinału nowej Kawiarenka Song Contest jest Litwa! Serdeczne gratulacje! Poznaliśmy wszystkich finalistów. Krótki skrót piosenek, a następnie przydzielanie połówek. Lecimy.
When I'm falling apart, you gon' make it whole again. Every piece of my heart. I said, hold on, hold on, just a little nightmare. Hold on, hold on, something to care. Les verres sont cassés, envolés les espoirs et nos cœurs défoncés. Я люблю, ненавижу, у меня срывает крышу. Это все, потому что в моей голове психушка. I hope that the traffic lights don't change, keeping me away from you. I hope that the traffic lights don't change.
Yanarım ateşinde, göz göze geldiğimde, rüyalarda seninle, rüyalarda seninle. But in any kind of way, I'll make it clear for you. I'm not even quiet, baby.
Seven roses never were my style. Uh, six A M's not a good time to fight. Uh, five lies and
We are the superstars, super, super, superstars. Are we the ones who have the power? We are the superstars.